Dziś pokażę Wam cały mój dom, w którym występuję w moich wszystkich animacjach komputerowych. Zaczniemy od podwórka. No, podwórko tutaj Mercedes stoi i Volkswagen Sharan i trampolina. A teraz pokażę Wam, jak w środku wygląda. Przedpokój fajny. No, złoty delfin i tam złoty odznaka od YouTube'a, obrazek z Ferrari i rower. Tutaj jest ten diamentowy przycisk, no. No i podwórko za domem, mam tu malucha i huśtawki i drzewo. No i garaż na mojego Mercedesa S-klasy i Volkswagena Sharana. No i to jest kuchnia. I nowocześnie wszystko i tutaj robot sprzątający. No i salon, tutaj telewizja jest, model 1.18 kubek i no chipsy i piesek, no i taka pufa z Minecrafta, złoty przycisk od YouTube'a, iPhone, pilot i tak dalej. O, i plakat, Pan Wielki Spółka i no patrzcie tu. Pokój numer 1, no gamingowy, no tutaj jest ten kierownica do grania, fotel i tak dalej. Tutaj Forza jest na ekranie. Pokój numer 2, no ponieważ jestem fanem samochodów, no to tutaj postawiłem model 1.18, też kierownicę do grania, no taki no pudełko i tutaj Hot Wheels Premium i taki fajny tor i tak dalej. Jeszcze taki tor na dole jest. Jest skrzynia i tutaj ten tor jest. No i moja łazienka. Strych. Tak, kartony to są